Chcesz pachnieć jak ciasteczko? Ja bym kiedyś powiedziała, że nie. Dopóki nie odkryłam tej Lattafy. Ja kiedyś miałam takie podejście, dajcie mi spokój, jestem dojrzałą, dorosłą kobietą, nie chcę pachnieć jak jakieś tam, nie wiem, słodkie pralinki, w ogóle o co wam chodzi. Dopóki nie poznałam tej Lattafy i teraz na zimę to jest mój zapach. Chcę pachnieć ciasteczkowo, pralinkowo, waniliowo, słodko, ciepło i to mi mega pasuje do swetrów, do szalików. Nie wiem, po prostu mam obsesję teraz na ten zapach i wyszła nowa jego wersja, wyszła już jakiś czas temu i pozwólcie, że ja Wam przeczytam nuty zapachowe, bo to jest obłęd. Słuchajcie, głowa, dulce de leche, nie wiem, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, banan, nuty kremowe, serce, bita śmietana, wanilia, podstawa, ciastko, czekoladka, piżmo. Ja kiedyś lubiłam piec to ciasto i muszę do tego wrócić. Nie przedłużając, otwieramy. No, tylko uda mi się wydobyć i testujemy po prostu. Kocham ten zapach. Przetestowałam Wam też tą kolejną taką ciasteczkową Lattafę. Mam teraz fazę na te zapachy. Piękne są te flakony, zobaczcie, gdzie tu można. Słuchajcie, test. Mam ogromne oczekiwania wobec tej Lattafy, więc mam nadzieję, że będzie ładnie pachnieć. Dobra, nie przedłużając. Wiecie, czego się bałam? Że będzie zbyt podobna do tego i będę miała takie, po co kupiłam te perfumy? Zupełnie inny zapach, ale też w tym klimacie. Bardzo jest wyczuwalny banan.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.